Hej, z tej strony Rost, a w tym oto materiale robimy sobie top model w naszym Brawl Stars. Zasady są bardzo proste, widzowie wybierają zadymiarzy, lecimy na środek mapy i będę oceniał, który skin jest po prostu lepszy. Będą to skiny pojedynki jeden na jeden, jeżeli chodzi o skina, więc tak jak ostatnio, bo to jest w sumie druga próba nagrania, tak jak ostatnio, chodźcie wszyscy tutaj u góry do tych krzaczków, tutaj do tych krzaczków się chowajcie i będę po kolei wyłaniał osoby i zobaczymy, który skin po prostu będzie tutaj najfajniejszy i ogólnie dawajcie znać w komentarzach, który skin waszym zdaniem był tutaj, wygrał po prostu tą rundę, bo każdy może mieć inne odczucia. Dobrze, zapraszam pierwszą osobę. Pierwsza osoba, jak ostatnio mamy rycerkę, widz Rosta. Fajny skin, jak już mówiłem, sam tego skina mam, także następna osoba. Uwaga, następna osoba wbija i mamy mroczną rycerkę. No słuchajcie, kochani, ja tutaj, tu jest walka dobra ze złem, ale mnie bardziej kręcą i w ogóle tak bardziej mi się podobają mroczne klimaty, także no niestety, ale wybieram mroczną rycerkę w tym oto starciu. No, zapraszam następnego skina. Agent P. Ej, ten skin, ten skin może jest tani, bo jest w sumie tani, rycerka była za Star Pointsy, ale ten z trzydzieści gemów bodajże Agent P kosztował, także no tani skinek, ale nie oceniamy ceny, nie bierzemy pod uwagę, czy skin jest tani, czy skin jest mega rzadki, czy jest mega drogi, ale to, który mi się bardziej podoba i tutaj, no agent, no <laughs> bardziej mi się agent podoba, no niestety, niestety, taka jest tutaj moja opinia. Ogólnie jak chcecie kolejny odcinek z Top Model, tym razem z kategoriami, to dajcie znać w komentarzu, zapraszam tu serdecznie do ciebie, dajcie znać w komentarzu, bo możemy zrobić coś takiego jak Top Model, ale y, na przykład, y, ale kategoria y, chiński Nowy Rok i wtedy albo coś takiego. Co nie, wtedy bym chińskie bym oceniał. Dobra, tutaj mamy no, chiński Nowy Rok, tak powiedziałem akurat, bo mamy tego gościa, ale mega mi się nie podoba, mega mi się nie podoba. Ej, ol, El Olin, uważaj, bo tam jest mina obok ciebie, nie zgin. Dobra, chiński mi się mega, mega słabo. Uważaj, zginiesz zaraz, tam jeszcze jedno jest. I tutaj mamy Barbarzyńca i Agent P. Wiecie co? Ja grałem kiedyś w Fortnite'a, nawet nagrywałem i tam był właśnie taki sezon, gdzie był Ragnarok i było właśnie takie klimaty, barbarzyńcy, wikingi i tak dalej. I to mega, mega mi się podobało, dlatego dlatego tak z sentymentu to jest. Ogólnie lubię nawet serial Wikingowie, mega fajny, polecam. Dobra, teraz na szybko lecimy, bo jest mało czasu. No, rockowo, rockowo nie lubię, nie lubię takich tematów rockowych. Jeżeli chodzi o Piper, to to jest zwykła Piperka, albo to jest jakiś mega słaby skin. Jeżeli chodzi o Bulla, no... I tutaj mamy jeszcze... Nie, słuchajcie kochani, słuchajcie kochani, tutaj niestety, albo stety, najbardziej mi się podoba Wiking, także Spinozilla, pierwszy punkt leci dla ciebie. Pierwszy punkt leci dla ciebie, ponieważ najbardziej ten Wiking mi się tutaj podobał.
Także ty wygrywasz tą rundę. Jak coś, żeby nie było, nie będę robił tak, że daną rundę, na przykład tą rundę już nie może wygrać Wiking. Nie robimy czegoś takiego, że dana postać może wygrać kilka rund. Y, oczywiście na odcinek. To chodzi na ten odcinek. Także jak coś, już nie wybierajcie tego Wikinga. To jest pierwszy punkt, pierwszy skin, jaki mi się najbardziej podobał z tych, które wybraliście. Lecimy jeszcze raz, tym razem będę szybciej oceniał te skiny, no bo niestety jesteśmy ograniczeni czasem, więc będziemy musieli szybciej to oceniać. Zmieńcie sobie skiny, zobaczymy, co teraz mi się najbardziej spodobał. Tu mi się Wiking spodobał, bo mega, mega fajne klimaty, jeżeli chodzi o Wikingów, mega mi się akurat te klimaty podobają. Nawet fajniejsze niż mroczne, chociaż ostatnio mroczne też, też mi się podobają. Taki serial Supernatural oglądam swoją drogą, polecam, fajny, możecie sobie obczaić, jak ktoś chce. Jest to o demonach i aniołach, takie w ogóle walka dobra ze złem, więc fajne, fajne. Lecimy na środek, do krzaków zapraszam i pierwszą osobę już od razu na środek zapraszam i na szybko te krza-, na szybko te boksy rozwalę. O nie. Chciałem tu boksy rozwalić, ale gościu mi tu wszedł. Czekajcie chwilę, czekajcie chwilę, bo ja te boksy chcę rozwalić, żeby mi nie przeszkadzały. Dobra, Xenonx, dobra, Rikoszecik, no i jeszcze jedna osoba. Rikoszecik i jeszcze jedna osoba. Rikoszecik i Piperowa Poco, także Piperowa Poka. No, bardziej mi się podoba ta Piper Poco, nie wiem, jak ona się nazywa tam dokładniej, ale ona jest moim zdaniem bardziej no, fajna, taka mroczna, także lecimy następną osobę. Hiroska. Hmm. Klimaty szkieleta takiego Poco i klimaty bohaterów. Wiecie co? Mi się mega bohaterka ta podoba, bo tutaj u Bibi jest mega fajny ten mieczyk. Nie wiem jak wam, ale mi mega się podoba ten mieczyk, także to jest punkcik głównie ze względu na ten mieczyk, bo on mega mi się podoba. I tu mamy Króla El Primo, El Primo Król i no, nadal, nadal, nadal super bohater, nadal super bohater, także uuu, tutaj ciężkie starcie, ciężkie starcie. Koalanita i i no, nie wiem, nie wiem, ciężko, także dajcie trzecią postać, dajcie trzecią postać, bo tutaj na razie nie wiem, na razie nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, może coś i pirat, pirat, wiecie co, wiecie co, ten pirat mnie zachęcił, także no niestety, niestety, ten pirat mnie zachęcił, spodobał mi się, spodobał mi się ten piracik, także musiałem dać trzecią osobę, bo tutaj było ciężko. I teraz mamy Tarę, też skin właśnie, który był rozdawany, który był właśnie z okazji no, takiej właśnie dodania był wtedy Wirus osiem bit i dodany był wtedy jeszcze skin do B B Heroski, ale no piracik nadal. I zapraszam jeszcze kolejną osobę, kolejna osoba. Jak tutaj kogoś zabijam, to kolejną osobę zapraszam. Halo, halo. Yy, Star Shelly. Ojejku, Star Shelly. Star Shelly, no i tu jest Ricochet, no Ricochet już jeden odpadł, więc drugi na pewno nie przejdzie, więc tutaj już Oj, oj, oj. Tutaj ciężka, ciężka sprawa. Star Shelly mega rzadka, ale tego nie biorę pod uwagę. Dobra, muszę się przyjrzeć. Weźcie, stańcie o tak, stańcie o tak, w tą stronę. W tą stronę, w tą stronę, w drugą, w drugą stronę się obróćcie, żebym widział wasze twarze. O, dobra, dobra. Oj, oj, oj. Tutaj piracik, mamy taką papuszkę, czaszka, a tutaj właśnie Star Shelly. Mm, nie, wiecie co? Jednak pirat, jednak pirat. Mi się pirat najbardziej tutaj podobał. Wam co się w tej rundzie najbardziej podobało? Dajcie znać w komentarzu na dole. A my lecimy do kolejnej rundy. Oczywiście pirata i barbarzyńcę można już wybierać. Teraz już można wybierać pirata i barbarzyńcę. Chociaż nie, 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 nie można, nie można. Bo w sumie jakbyście wybrali, no to pewnie to by doszło znowu do finału i byłoby bez sensu, więc nie, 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 nie. Wybieramy coś, co nie wygrało po prostu. W następnym odcinku, jak zrobimy sobie na przykład top model, ale kategoria skiny, albo roboty, albo nie wiem, zwierzęta, to wtedy będzie można coś wybrać. A roboty to na przykład, bo można skina robota. Dobra, dawajcie gotowość. <clears throat> Widz Rosta, panie Roście V dwa, Roście z dopiską widz, zapraszam serdecznie do dania gotowości i lecimy. Jak ktoś ma duplikata i jego duplikat odpadnie, no to wiadomo, że wy też odpadacie, więc jak ktoś ma takie same skiny, no to niech wejdzie po prostu podczas mówienia danej osoby. Jak widzicie, że wychodzi osoba z takim samym skinem, co wy macie, to wy też możecie od razu wbić i będę po prostu podwójnie takie osoby oceniał, w sensie, że będę liczył te dwie osoby jako jedną, jeżeli będą takie same. Dobra, niszczymy. Ja tutaj sobie te powerki też przy okazji zbieram, bo się przydają tutaj właśnie do zabijania osób. Dobra, pierwsza osoba. Mamy Mikołaja, dobra. O właśnie, klimaty świąteczne mogą być, na przykład na top model, jakbyście chcieli więcej. Oczywiście, jak chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę. Myślę, że pięćset łapek i zrobimy kolejny odcinek. No, kolejną osobę zapraszam, bo Mikołaj jest spoko, fajny, ale muszę kogoś ocenić. I mamy takiego kolcika. No, ten kolcik to jest szeryf taki podstawowy, mega się nie wyróżnia, więc moim zdaniem to jest taki casualowy skin. I mamy tutaj... Ojojoj, tu jest ciężko, dawajcie trzeciego, dawajcie trzeciego, tutaj będę musiał jakąś właśnie... Może coś przebije to. Mamy poka, poko romantycznego. I z tego wszystkiego najmniej mi się poko romantyczny podoba nadal. Także no niestety. Dawajcie kolejnego. Może się pojawi jakiś skin, który będzie mega fajny. Który by tu rozwalił. Bandytka Shelly. Wiecie co? Mm. Dawajcie czwartego, dawajcie czwartego. Dawajcie czwartego. Oj, taki wjechał gościu. Dobra, no to tutaj bandytka Shelly. No niestety. I tutaj bym jeszcze zdjął tego Mikołajka, także zapraszam trzecią osobę. Trzecią osobę zapraszam tutaj, bo te, te nadal mi się podobają najbardziej. Te mi się nadal podobają najbardziej.
Trzecia osoba, tu zapraszam. Kogo tu widzę? No, Leonik, Leonik. Leonik, Sally Leon, dobra. Sally Leon i Karl, te dwa takie śmieszkowate. Dobra, taka kategoria będzie trochę śmieszna. U, prawie cię zabiłem tym autoaimem. Dobra, dawajcie trzecią osobę, bo te dwie osoby zostają na razie. Te dwie mi się najbardziej podobają. I wjeżdża piratowy. Piratowy. Ojojoj. Ojojoj, piratowy, świnkowy czy Sally Leon? No nie, Sally Leonik. Karl, Karle tu zostają. Będzie walka Karlów. Co tu jeszcze wjeżdża? Nie, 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 nie. Czarodziej, no to w ogóle, w ogóle bez szans, bez szans czarodziej. Także dwa Karle. Dwa Karle. Hmm. <laughs> A strzelcie atakami, jak wyglądają wasze młoty w locie. Ale tak na... do przodu, do przodu. Twój tak, a twój? To na młoty, no strzelajcie, strzelajcie. Muszę na młoty was ocenić. Mi się skiny mega fajnie oba podobają. Tu jest tak jakby możecie się oboje równać zwycięzcą. Jeszcze raz strzelcie. Dobra, wiecie co? Hog, Hog Rider, Hog Riderek, ten właśnie Karl przerobiony na Hog Ridera, ten mi się bardziej, no bardziej mi się podoba, ale nie dużo, nie dużo bardziej, tak jeden punkt jakbyśmy oceniali w skali od jeden do dziesięciu, no to, to, to byłoby dziewięć na dziesięć, to dziesięć na dziesięć po prostu, bo mi się mega te Karle podobały i no ten zdobywa tutaj punkcika. Dobra, lecimy ostatnią, finalną rundę. Jeżeli chcecie więcej top model z jakimiś kategoriami, to napiszcie na dole, jaką kategorię robimy. Najbardziej lajkowana kategoria będzie organizowana. Także dawajcie gotowość. Oczywiście, jeżeli będą jeszcze, jeżeli oczywiście chcecie więcej odcinków z tego, a jeżeli ktoś chce wystąpić właśnie w być może przyszłych top model, to zapraszam na Discorda, linka macie tam na dole w opisie. Oczywiście teraz wybierajcie sobie skiny, ja was nie pospieszam, wybierzcie sobie skiny, żebyście wybrali coś, co myślicie, że wygra. I tam na dole oczywiście możecie wpadać na Discorda i wystąpić w kolejnym właśnie takim odcinku lub też innym na moim kanale. I lecimy. Jak jesteście nowi, to strzelajcie suba, ponieważ sprawdziłem to. Ponad osiemdziesiąt procent jeszcze tego nie zrobiła, a to jest naprawdę dużo. Ponad osiemdziesiąt procent, słyszycie to? No to jest więcej niż połowa, także no, pora to zmienić, pora strzelić teraz suba, kochani. A jak nie macie konta, to szybko zakładajcie i strzelajcie. Dobra, ja tu rozwalam, zapraszam do krzaczków, ja nie chcę spoilerowania. Ja teraz się patrzę w kamerkę i po prostu patrzę się w kamerkę, nie wiem, co tam za skiny były. Dobra, widzę tam jakiegoś Karla, Karlik, wyjeżdżaj mi tu na środek. Karlik, dobra, mamy Karla piratowego trochę, znaczy to nie jest pirat, ale wiecie, chodzi, że tu jest czaszeczka i dlatego mi się powiedziało, tak? Ehm, to jest właśnie wyścigowy. I koala, znaczy koala, tak? Koala? Koala, dobrze mówię. Koala Nita i wyścigowy. Wiecie co? Ja tutaj stawiam na koalę Nitę, bo ostatnio Karl wygrał i był fajniejszy od tego, więc nie, myślę, że coś... Ale ta koala raczej też nie wygra, także zapraszam następną osobę. Następna osoba, może jakaś Nita? O, jest Barlejek, dobra, Barlejek. Ojej, Barlejek, nie, ten Barlejek jest kozak, ten Barlejek jest kozak. Czyżby wygrał? Być może, być może. Być może, no zapraszam kolejną osobę. Jak tu ktoś zginie i zostanie jedna osoba, to zapraszam od razu kolejną. Muszę... A, nie wie kto wyjść, dobra, zobaczymy sami. Podejdziemy.
Dobra, zapraszam tego Penkę, Penka, Penka lecisz. I wchodźcie tu wszyscy do mnie, blisko, a nie tam daleko przy strefie. Penka zapraszam, Penny, Penny, tam Mikołajowa była i Nita, Nita, no zapraszam kogoś, halo, bo czas leci. Będę musiał was po prostu szybko eliminować potem. Będzie ciężko na zastanowienie. Dobra, yy, to tak. Jeżeli chodzi o to starcie, no tutaj Penka odpada, jak już kiedyś odpadła. Tutaj moim zdaniem Tara odpadnie. Bo mi się ten skin mega podoba, nie wiem, czy jest coś fajniejszego. O, tutaj, o dobra, jednak jest starcie. Trzeciego zadymiarza zapraszam. Trzeciego zadymiarza zapraszam. Trzeciego zadymiarza zapraszam. Halo, halo, trzeci zadymiarz. No ta Penka już odpadła przy innej osobie, także ktoś tu jeszcze został. No bandytka, no bandytka, no taka casualowa, Jessie Rycerz. Spoko, ale <clears throat> nie do końca. Dobra, wiem jak to ocenimy. Spinozilla, weź mnie obi i sobie miśka zresp. Chcę zobaczyć twojego miśka. Mniej więcej kojarzę jak wygląda, ale chcę go zobaczyć tutaj. Jest misiek? Dobra, rzucaj go tam w lewo gdzieś, żeby go nie, żeby nas nie zabił. Taki misiek. E, dobra, zabijmy miśka, zabijmy miśka. E, finalnie zobaczyłem na miśka i stwierdzam, że Magnetizer zdobywa drugiego punkta. Gratuluję Barleyu, drugi raz udało ci się wygrać, drugi raz twój skin spodobał mi się najbardziej. A top model tego odcinka zostało zakończone. Magnetizer wygrał, dwa skiny najładniejsze, trzy skiny najładniejsze w tym odcinku były oczywiście wyróżnione, a dwa najładniejsze miał właśnie Magnetizer, z tego co właśnie kojarzę. Oczywiście pokazuję czat, można pozdrowić odcinek i teraz w tym momencie możecie napisać wasze, wasze topki, wasze top trzy z każdej rundy albo ogólne top trzy, jeżeli chodzi o skiny w tym odcinku, które waszym zdaniem były najlepsze. A mówi do was oczywiście Rost. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Hej!